Czy chciałbyś zwiększyć pewność siebie? Bardziej otworzyć się na ludzi? Albo występować w teatrze, ale zawsze zapominasz tekstu?
Grupa improwizacji teatralnej Kaloryfer Impro czeka właśnie na Ciebie. Czy wiesz, czym jest improwizacja?
Improwizacja to gra bez scenariusza.
Na podstawie sugestii od publiczności.
Dla mnie to sposób na odstresowanie się.
Spędzanie wolnego czasu w dobrym towarzystwie.
Przyjście na nasze zajęcia jest bajecznie proste. To tylko trzy kroki.
Krok pierwszy. Weź ze sobą znajomych.
Kupię raźny.
Krok drugi. Musisz się tutaj dostać. Możesz przyjść na pieszo albo przyjechać jednym z tych autobusów.
Krok trzeci. Wejdź do piętrowego budynku tylnym wejściem. U nas nigdy nie możesz narzekać na nudę.
Co sprawia, że kaloryfer jest aż tak wyjątkowy?
Wykwalifikowana kadra, rodzinna atmosfera, możliwość spełniania własnych marzeń.
Do Twojej dyspozycji będą nowoczesne pomieszczenia. Sala dwadzieścia dwa. Przestronna garderoba. Dwa kantorki z rekwizytami. Oraz sala gimnastyczna przeznaczona na występy.
Kaloryfer Impro to gwarancja życiowego sukcesu. Z nami stres związany z prezentacjami, maturą ustną czy wystąpieniami publicznymi odejdą w niepamięć.
Już najbliższy wtorek przyjdź do M D K u i rozpocznij nowy, lepszy etap w swoim życiu.
Zapraszamy młodzież gimnazjalną i licealną na zajęcia improwizacji teatralnej. Spotkasz nas tutaj w każdy wtorek o godzinie szesnastej w sali dwudziestej drugiej na pięterku. Nie myśl, po prostu graj. Kaloryfer Impro.